Pozdrawiam całą moją drużynę.
Ciężko sumować, bo to co przegraliśmy jedną tylko piłką, wygrywali ten mecz. Ciężko teraz coś gadać. Bardzo dziękuję chłopakom, że walczyli cały mecz. Ekipa, z której grali dzisiaj, jest faworytem pierwszej w tablicy. To już coś jest. Naprawdę był równy mecz. Nie wystarczyło nam troszeczkę. Tak samo dziękuję Zabrzu, że grali fajny mecz. Ja bardzo zadowolony swoimi chłopakami, że walczą od pierwszej do ostatniej minuty. Szkoda, że przegrali ten mecz. Ostatnim czasem przegrywamy po jednej, dwie piłki wszystkie nasze mecze. To jest ciężko po prostu. Walczymy dalej, idziemy do końca. Sezon jest długi. Mam nadzieję, że fortuna będzie na naszej stronie w następnym meczu.
Graliśmy nierówno. Na początek była walka 1 na 1, takie bramka za bramkę. No i przede wszystkim to, że mieliśmy kilka sytuacji sam na sam, żeśmy nie rzucili. To jest nasza mocna, mocna strona i szkoda było tego, bo na pewno by był ten wynik inny. No a oni doskonale wiedzą, jeżeli się to coś ślimaczy, to jest w każdym spotkaniu będzie ciężko, bo to każdy przeciwnik nie przyjeżdża po to albo nie wychodzi na boisko po to, żeby po prostu oddać punkty. Nie? Fajne widowisko dla kibiców przede wszystkim, dużo nerwów. No, trzeba też powiedzieć, że no, czasami te trudne mecze, takie ciężkie mecze trzeba umieć wygrywać i to jest istotne. Mamy 3 punkty i to jest najważniejsze. Myśmy po prostu źle grali, myśmy grali w swoich pasach i dlatego było tak nam ciężko ugrać. Jakakolwiek akcja była tak, że z przerzutem na drugą stronę, ze zmianą, to był wjazd, były ładne bramki, ale tego było troszeczkę za mało.
Wrażenia bardzo dobre. Nie spodziewaliśmy się takiego meczu, tak szczerze mówiąc. Bardzo fajnie, że chłopaki powalczyli. Był to nie najlepszy, ale bardzo dobry mecz w naszym wykonaniu. Oczywiście dużo błędów, których musimy się wystrzegać, ale ogólnie mecz bardzo na plus. Górnik ma bardzo dobry atak, ma bardzo dobrych młodych zawodników. Na pewno chcielibyśmy poprawić nasz atak, bo obrona, jak sami widzimy, nie straciliśmy aż tak dużo bramek. Także obrona bardzo na plus, ale w ataku musimy jeszcze sporo, sporo poprawić, bo błędów było za dużo.
Ambicje zawsze jest wysokie. Tylko nie zawsze to idzie, jak planujesz. Jakieś kontuzje, po prostu jakieś błędy. Tak, oczywiście, że chcemy być pierwszymi w tej ligie. Jeszcze nic nie zagrano do końca. Sezon jest długi. Tak jak powiedziałem, grać do końca od pierwszej ostatniej minuty każdy mecz.
Plany na sezon były następujące. Mieliśmy założenie albo awans, albo walczyć w pierwszej trójce, czwórce. Na chwilę obecną będzie to ciężkie do zrealizowania, ale sezon pokaże, jest długi. Zobaczymy w kolejnych meczach.